No i tu już jest skala zamknięta na tym urządzeniu. W tym miejscu jestem. 20 tysięcy miliwoltów na metr kwadratowy, a norma to jest 0,200. Czyli tu jest skala zamknięta, już większej skali nie ma ten miernik. I to właśnie pokazuje, w jakich my warunkach środowiskowych żyjemy, nie mając o tym pojęcia jeszcze do tego. I później my się zastanawiamy, o tam jest jedna antena, tam jest druga, tam jest trzecia. No jest tych anten tu trochę, dwa bloki szybciej były też. I my później się dziwimy, dlaczego my mamy problemy z nadciśnieniem, dlaczego my mamy szumy w uszach, piski w uszach, dlaczego my jesteśmy zdenerwowani. Mieszkamy w mikrofalówkach. Jeżeli jest budynek, a na tym budynku jest antena zamontowana, a my po drugiej stronie, nie wiem, jest to 50-100 metrów od tego budynku, mieszkamy na tej samej wysokości co te anteny, no to nie dziwmy się, że kiedy idziemy spać, kiedy odpoczywamy w tych naszych mieszkaniach, mamy właśnie serwowany ten elektrosmog, którego my nie słyszymy. No, wyobraźcie sobie, że stawiam wam ten miernik w sypialni, idziecie spać, a on piszczy dalej. On to słyszy, wasze uszy tego nie słyszą, ale wasz organizm to słyszy. Taka sytuacja, nie? No i jak już mówi o tym Instytut Spraw Obywatelskich w Polsce, żeby ratować siebie i dzieci przed tym elektrosmogiem, tak jak mówi to już ponad 200 naukowców z całego świata, którzy pracują codziennie z tym elektrosmogiem, którzy badają ten elektrosmog, jaki to ma wpływ na ludzki organizm, to chyba warto by było naprawdę zacząć zabezpieczać się przed tym elektrosmogiem. Dlatego te technologie, o której ja mówię, czy to jest tego typu technologia, czy są to konwentery, to praktycznie można powiedzieć, że w tych wszystkich blokach tutaj one powinny być w każdym mieszkaniu po prostu włączone. Wtedy ta technologia sprawi, że te nadajniki, ten elektrosmog nadmierny, niejonizujący, dzięki temu konwenterowi, ten konwenter będzie wytwarzał takie pole, jak jest pole Schumana. I taką, można powiedzieć, taki klimat leśny. Dlatego powinniśmy sobie wziąć to bardzo głęboko pod uwagę, ten elektrosmog, i powinniśmy zacząć się tym interesować, bo tu chodzi o nasze zdrowie. Jak mówią to już badania, co trzeci glejak u dzieci jest spowodowany przez elektrosmog. Co trzeci.
Jestem tu w tym miejscu. No to daje naprawdę bardzo dużo do myślenia, bo to jest taka mała pandemia, można powiedzieć. Fajnie, że my mamy tą technologię, fajnie, że my mamy to połączenie falowe z tych nadajników, ale no niestety, nie dość, że tutaj nikt norm tego nie trzyma, nie pilnuje, nie kontroluje, to do tego jest taki w tym problem, że my tego nie widzimy, nie słyszymy, ale nasze organizmy to słyszą. Nasze organizmy to słyszą. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.